Cześć, z tej strony ja, gaspi119, witam was w kolejnym odcinku z Medievala 2 na modyfikacji Stainless Steel 6.4 z submodem SSHIP, czyli Stainless Steel Historical Improvement Project. Ostatnio mieliśmy <clears throat> potężną obronę Edynburga. W sumie ja to mogę zmienić nazwę na Edynburg, bo jesteśmy tutaj przecież, kurwa, Anglikami. Edynburg. Edynburg. Będziemy zmieniać nazwy. Roazhon. Roazhon, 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 nie wiem, jakby tutaj. Możecie też dawać jakieś pomysły na zmianę miast. Będziemy zmieniać na bieżąco nazwy, będzie to ciekawie. Bo da się w Medievalu zmieniać nazwy, to na pewno damy sobie Caernarfon. Dobra, tutaj może być. Mamy 700 w skarbcu, niby z minus 116 będziemy na następnej turze, ale to przez to, że się wszystkie budynki budują. Zobaczmy, jak to będzie.
Afraid of bothering your good horses about?
Francuzi, kolejna próba zdobycia Poitiers. Zobaczymy, jak to tam jest. Szpiegu na razie tutaj obserwujemy tych. Musimy się przezbroić, wtedy możemy zaatakować ich w polu. Czyli w sumie przezbroiliśmy. To jesteś z tutorów. Okej. Słuchajcie, jak ja mam... Kurwa, ja rozumiem, że pokazywało mi, że... Papież tego nie lubi. Ja rozumiem, że mieliśmy tam te koronacje śmieszne tutora, bo jest uncrowned.
My lord.
To jest gdzieś napisane uncrowned. Jest. To be the is danger. This man rules from the sure thing. To become the king must be crowned. The chief needs to conquer the lands ancestors claimed to rule over. See the map. He should have authority and piety of six of more. Authority. No to ma. Regent or viewed as usurper. Should be physically mentally fit. No i teraz patrząc na mapę, teoretycznie, żeby być koronowanym królem, ja potrzebuję tych prowincji. I to tak rozumiem, chyba że to jest zjebane. Ale nie ogarniam tego. Dublin trzeba będzie zdobyć tą armią z północy, po pozbyciu się Szkotów.
Too late for talk now, laddie.
No i dalej mają pikinierów, którzy tutaj na tym modzie działają jednak, a nie tak jak na standardowym medievalu rzucali te piki. Więc to będzie cięższe do ogarnięcia.
It is said you do not attack me.
To będzie trzeba to rozgromić... No macie General Bodyguard standardowych. Będzie trzeba ich rozgromić kawalerią bardziej. Sobie możemy się stąd ruszyć tymi jednostkami w to miejsce, żeby oni nas nie zaatakowali. Tak nie są darmowe. Będzie raz 14 oddziałów, on ma ich 11?
Your will, sir. Hate me, but you cannot defeat me.
9, tak, 11. No niby spoko, ale no nie, bo tych jest mniej. A można ich przetrenować. Spoko, to będą... Ile za... 8, dobra, to za turę się zwolnicie. Musimy ich przetrenować, żeby cała armia była <clears throat> w porządku.
Ich też przetrenujcie. Tu jest ok. No Francuzi, trochę się ich boję, bo Francuzi, <clears throat> mimo że nie potrafią się rozwinąć na te tereny, nie wiadomo jak idzie im z tej strony. Chociaż patrząc na niemieckie ziemie, to tutaj nie zdobyli nic podobnego. Może się rozwijają tutaj na południe. Nie wiem, czy mój dyplomata ruszył się dalej.
Your Majesty.
Nie ruszył się dalej, bo jest koniec tury i to właśnie robię. Tak, wczoraj jak nagrywam ten film, wczoraj w niedzielę graliśmy jako Polacy w Afganistanie, w Farmie 3. Zapraszam do oglądania streamów, są bardzo fajne, bardzo ciekawe. Tak, ja bym bardzo chciał, żebyśmy w miarę możliwości, jak będziemy atakować Szkotów, po tym jak ten papieski dekret, by nie atakować siebie nawzajem, zejdzie, zaatakujemy najpierw tą armię, potem miasto, znaczy potem miasto, myślę, ale zobaczymy też jak to będzie, ponieważ no, jesteśmy w minusie. Łe! Też dzisiaj urlop mi się skończył, niestety nie będę mógł edytować filmów na bieżąco, też ostatnio zaniedbałem edytowanie armii, znowu mi się filmów nazbierało niestety do funny moments, ale... Hint on the use of agents. Assassins and spies, Inquisitor maintain watch of... Aha, czyli jeżeli się... Okej. Pokazuję cały czas to samo. Chcę zdobyć obar. Dobra, rada dała mi zaatakowanie tego, jednakże papież... Aha, papież się skończyło. Mission success, okej. Okay. Mission success, 1000 florenów dla mnie za kapłana.
Yes, Your Highness.
92, 92, 94, 95, 94, 93, 90, tu jest 73, statkiem może przetransportujemy tego kapłana.
God's servant.
W takim razie idź tutaj, sobie nawracaj.
My lord. Sire.
Czy ja mogę jak królem tu wejść? No mogę, ale populacja się zmniejsza przez to. Hajs zmniejsza, jesteś chujowy władcą. A Kornwalczyk, kurde, tak trochę... Myślę, że możesz zaprzestać walk z racji na swój wiek. To jest family member.
Orders. Sire. My lord. Your will, sire.
Orders. Orders. Yes.
Armia się zwiększa ponownie, jest dobrze. Norwich potrzebujemy zarządcy. I w Caernarvon. W sumie ty mógłbyś pójść w wieku 14 lat, ale potrzebuję też zarządcy na północy, żeby blokować te niepokoje ewentualne. Nowy członek rodziny, spoko. Prince Joffrey, King Henry. Kurwa, to jest chujowe.
Your will, sire.
Są młodzi.
Yes.
Myślę, że możemy wyjść z całą tą armią.
My lord.
Z tym oddziałem milicji.
Sire. Yes. My lord.
Próbuję zaatakować tego Rogera.
Sire. You see, you do not attack me out of fear.
Na chwilę obecną jeszcze, czy ja chcę coś zrobić. Król na razie niech stoi tutaj.
Orders. My lord.
Możemy atakować tych Szkotów tu.
Shut up, Jimmy. Let's fight.
18, czyli oni to są ci, co uciekli z tamtej bitwy. Dwóch generałów, ciężkie oddziały, spearmeni. To jest w mieście.
Sire. Approaching quietly.
Jeszcze gorzej, bo są pikinierzy, ale też to ci, co uciekli ostatnio, okej. A dużo ludzi z gór, tu w ogóle są klansmeni nasi. Możemy coś zbudować w ogóle jeszcze. W Yorku może coś zbudujemy. Możemy zbudować tego garbarza. Budujemy go w Edynburgu. Norwich coś możemy? Możemy. I to nawet burdel. I burdel zbudujemy, bo burdel daje pieniądze. I public order. Dobra, burdel zbudowany, tu się ta jednostka przetrenowała. Okej. Budujemy kapliczkę. Tu jest jakiś frajer.
Come and fight me, you coward!
Pontier znowu się obroniło. Ty, szpiegu, powiedz mi, co jest przy Pontier?
Where to, sire?
Co oni takiego mają, że oni się tak bronią cały czas?
Of course, sire.
Aha, bo im wzrosły te garnizony. O kurwa. Faktycznie, wzrosły im te garnizony. Ale są cały czas uderzane, czyli już jest 40, zaraz ginie ten typek, ma 50 lat. Okej.
Begone! You are not my liege!
Sire.
Francuzi się nie rozwijają. Orlean jest cały czas ich i tu są już... No, Francuzi cały czas stoją w miejscu.
Where to, sire? With discretion, sire.
Ale za to Aragończycy pełną armią podeszli pod Bordeaux.
I must remain
A tu też jest duża armia w środku. Normalnie takie armie typu właśnie w Bordeaux, w Poitiers blokują, to mocno blokują. Tu się przydał, kurwa, wieżyczka by się przydała.
Hail, my king!
Ale wieżyczki kosztują w chuj. Ile kosztuje wieżyczka? Królu?
Your will, sire.
Nie możesz zobaczyć?
By your command.
Enough money to benchmark czarno właśnie.
To co, może zbieramy siły już.
My lord.
Król do przodu, razem z Blua.
Yes, sire. Your will, sire. Sire, we're combining forces.
Potrzebujemy łuczników. Cyk.
Hold them as you wish.
Potem kawaleria.
Joining forces, my lord. Yes, sire. Combining forces, sire.
Na odwrót mogłem zrobić. To łucznicy wyjść stąd, teraz do środka.
As you wish. Merging armies, my lord.
Ciężkie włócznie.
Yes.
Lekkie włócznie nie przejdą.
Joining forces, my lord.
Dobra, możemy poczekać.
Order.
Możemy poczekać.
Orders. Orders.
W razie czego tak trzeba, mamy dużą armię, która może okrążyć tych frajerów.
I have no time for your my lord.
Chociaż może i nie, cofnijmy się jeszcze.
Yes, sire.
W Edynburgu możemy coś jeszcze zwerbować? Możemy. Oszczepników, możemy milicję. Milicja by się przydała jako druga dyplomata. Może. Powinien dyplomata. Milicję, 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 dalej milicję. I dobra, tura. W takim razie zapisujemy grę. Tak, niestety kampania swoja się już skończyła 3 odcinki temu. Ja też planuję zrobić nowy film na bazie filmu znaczy na bazie filmu takiego poradnikowego z Army. To też musimy zobaczyć, czy to wyjdzie. O, Fatimidzi. Co chcecie? Trade rightsy? Się przydało.
Noble one, we have something for you. There is no honor in forcing the Sultan. Very well.
Co kurwa?
Ma'asalama. I would advise you to listen to us this day.
<laughs> She's fire. Nie, kolego.
No matter. Well, that was uneventful. Good day.
Przeszli dalej, tam werbują dalej. No dobra, musimy zebrać armię i stać obok nich. Może nas zaatakują, albo ustawią akurat wojska tak, że będą koło miasta. Że wyjdzie garnizon z miasta im pomóc. Wtedy to będzie bardzo spoko, bo garnizon z miasta może zostać wyeliminowany tak szybko jak główna armia. Mieliśmy atakować tamtych! Zapomniałem. No dobra, oni się tam nie zwerbują, ale za to mi spadnie trochę hajsu. A werbujemy coraz więcej armii. Więc będzie ciekawiej. Zapomniałem ruszyć dyplomatów. To tak. Army Supply Cost Details. Okej.
Wojna... Polacy z Węgrami, Spear Militia. Sierociniec się zbudował. Dobrze. Więcej ludzi to się równa, więcej gęb do wykarmienia równa się więcej podatków. Możemy to przerodzić w miasto. Czy ja chcę przerodzić York w miasto? Zróbcie tutaj, czy w Bristol coś zbudujemy? Garrison Quarters. Tu się buduje. W Rouen się nic nie buduje, to mogę tylko chyba szubienicy zrobić właśnie. W Rouen się buduje. Ja bym przerobił York w miasto. Ile to kosztuje? 2,5. No to dobra, przeróbcie to w miasto. Chociaż nie. Bo to by się przydało. Ten Leather Tanner, garbacz by się przydał. Z powodu tego, że jednak potem tego nie będzie możliwego. To zróbcie najpierw to. W Edynburgu się też robi. Teraz tak. Armia z Edynburga. Lekkie włócznie.
Sire. Orders. Yes, sire.
Czy ja chcę wyciągnąć milicję, która jest darmowa?
Combining forces, sire. Sire.
Jak wyciągnę władcę, zarządcę 1700 2003.
Hail, my king.
Ty jesteś lepszym zarządcą?
Your will, sire.
Wątpię, ale zobaczymy.
My lord, we as you wish. Hail, my king. Your will, sire.
Jesteś gorszym zarządcą.
My lord.
Idziesz tu.
Hail, my king.
Dobra.
Orders.
Czy ja chcę milicję?
My lord.
Weźmy tą milicję, bo się przyda.
My lord. Yes. Joining forces, my lord.
Lekka piechota i ciężka piechota.
As you wish. Merging armies, my lord.
Ta milicja by się jednak tu przydała.
Sire.
Wracamy do środka.
Joining force by your command.
Dobra.
Orders.
Król dowodzi armią, to dodaje dodatkowe morale, ale wróg ma dalej dużą armię w mieście.
Too late for talk now, laddie.
Ja bym chciał podejść tutaj,
Your will, sire. Yes. As you wish.
by się wystraszyli. Dobra, idziemy do naszego dyplomaty.
Yes, my lord.
Idzie do Węgrów.
Without question, sire.
Są gdzieś tutaj. O, tutaj byli.
Yes, sire. Tomorrow's journey planned out, sire.
W ogóle jest... Albo tutaj byli Wenecjanie, dobra.
Yes, my lord. Tomorrow's journey planned out, sire.
Tutaj, cyk. Pójdziemy do Polski w tym samym momencie. I teraz tak.
I will enjoy your lands and women soon enough.
Dwóch generałów, oddział kawalerii.
Orders.
Czy ja chcę jeszcze jednego generała?
Hail, my king.
Możemy wziąć jeszcze jednego generała. Na chwilę obecną zrobimy tak.
My lord. Orders.
Jeden oddział tutaj, do obrony ewentualnie, jakbyśmy przegrali.
My lord. Yes. By your command.
I generał tu.
Hail, my king. Assembling a mighty host of your troops, sire.
2 do 1 dla nas, mamy więcej ludzi, on ma lepszą kawalerię.
By your will, sire, we shall engage.
Tą kawalerię trzeba zniszczyć kawalerią, jego kawalerię trzeba zniszczyć kawalerią naszą, mamy więcej kawalerii przez to. Mają dobrych włóczników, też mamy dobrych włóczników. Trochę pomieszana ta armia. Łuczników będzie trzeba też zraszować jednym oddziałem kawalerii przynajmniej i potem piechotą. Mamy więcej piechoty, czy mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oddziałów piechoty. On ma tylko 5, co powoduje, że mamy przewagę dużą. I co, moi drodzy, no rozpocznijmy tą bitwę. Zapiszmy grę. Bitwa EN.
Muster your courage, men! We march into battle!
Dobra, w takim razie to pozwoli nam na rozbicie armii na generałów poszczególnych. Poczekaj na przemowę. Kurwa, las. Znaczy, no dobrze dla nas w sumie.
The time for battle has come. But it is not my way to send men into needless peril or throw lives away. Be assured, I will not ask any more of you than I would ask of myself. I ask only that you fight with honor and do not turn your back to the foe. Together, then, we will have victory, for such is to my taste and my custom in battle. These rebellious knaves and villains are not fit to breathe the same air as we honest Englishmen. They must all die before dawn comes again. This is a mercy, because they richly deserve the gallows for turning against their betters.
Coś jeszcze powiesz?
We band of brothers are 1/4 of England's soldiers, and thus we carry a heavy duty to our people, our king, and our God. God's wounds. I see that our foes are amply supplied with heavily armored troops. Would that we had some men who carry firelocks. We may feel their lack. And at the last, there are those who say I am a hard taskmaster. I am proud to admit there are few.
Dobra, to się już powtarzyło. Możecie sobie doczytać. Cofnijcie wszystko. Jebany las, on będzie na pewno się na tym wzgórzu ustawiał. Możemy przejść przez ten las, to nam... W sumie tak. Możemy zrobić tak. Oddział łuczników będzie przechodził lewą stroną i miał łatwy ostrzał. Dodatkowo będą chronić go kawalerzyści. Wszyscy kawalerzyści. Kawaleria może tędy jechać, bo jest łatwiej. Dobra, kawaleria tu. Cała. Cała kawaleria. Okej. Okay. Ich będzie bronić oddział włóczników. Reszta. Czyli tak, wy osobno. Cała reszta, zaczynając od włóczni z przodu, lekkich włóczni z przodu. Na szerokości zatrzymujących wszystko, co się da. Potem ciężkich włóczni.
I na końcu oddziałów lekkich z lewej strony i ciężkich z prawej strony. Wszystko ruszyłem? Wszystko ruszyłem, dobra. Jak on się ustawił? Kawaleria po mojej stronie, zajebiście też ustawił. My możemy w takim razie ruszyć nasze wojska. Aha, bo ja zabrałem tych włóczników, dobra. Dobrze, że tu jest ta lekka piechota, to od razu podłączę ich tam. Tak, włócznicy idą tu. Biegiem nie uciekać. Ci biegną za nich biegiem. Cała ta zgraja tutaj. Grupa. Cyk. Biegiem. I wy tutaj jako też grupa, którą stworzymy. Biegiem tutaj. Jak najszybciej, żeby ta piechota, kawaleria nie mogła nic zrobić. Też się rusza, więc my ruszymy się trochę inaczej, trochę bliżej. Biegiem. Oczywiście nic nie widać. Pauza, nic nie widać. Dosłownie nic nie widać. Dobra, włócznicy ciężcy. Tutaj. Przebiegacie w tamtą stronę, wy biegniecie na tych, wspomagać swoich. Wy obiegacie z tej strony na tych. Ciężka piechota na tych od flanki, ciężka piechota... A, dobra, inaczej. Wybiegniecie tutaj. Na tą kawalerię, a wybiegniecie tam.
Się poddają. Na plecy, gdzie jest dowódca jakiś? Teraz nie ogarniam, gdzie jest dowódca. Gdzie to macie? Nie wiem, gdzie jest wódz wroga. Gdzie jest kawaleria generała wroga? Tutaj generał bodyguard. Dobra, to ty z szarży na tych ruszasz się tak naprawdę tu od razu do pleców, bo gdzie są ci? Ci tutaj zerwali strzały mocno od tych hunterów? Serio? Dobra. A, dobra. Wy tu na tych atakować, bo oni zerwali od flanki. Generał, zabić wrogiego generała, od razu lecisz tutaj. Axe Militia na tego generała bardziej. Ci sierżanci są tutaj okopani. Dobra. Rozstrzelać ich.
General's bodyguard. Double time!
Dobra.
Double time! Heavy infantry! Heavy infantry! Heavy infantry! The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Tutaj walczyć. Oczywiście dostaję wiadomości. Nagle. Tamta sytuacja. Wy tu pokonaliście tego typa już? 8 zostało. Dobra, na plecy tutaj i tutaj. Jeden dalej. Łucznicy na tych. Na plecy im.
Łucznicy zrobić formację inną, przebiec tutaj. Dobra. To czterech, serio? Pomóżcie tu.
Good tidings. The enemy general lies dead. We've sent the base cur to hell.
Dobra.
Units, sally forth! The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Oddział Mizi ucieka. Dobra, też kontynuować, łucznicy przestać strzelać już.
Behold how our cowardly foe runs. It's time to press the attack.
Generałowie. Atakować tych. Atakować tych. Tych. I przyspieszamy. No to nasi uciekają, dobra. Gonić tych. Mały włos nie zginęli nasi generałowie.
All of Christendom will be awed by the victory we have won here today.
600 ludzi straconych. 665. No to nie jest tak. Ciężka bitwa, bo <clears throat> boty mają więcej ciężkiej piechoty, żeby nam było ciężej grać. Nie wiem, czemu ja tak gestykuluję, że moje ręce idą ponad mój monitor. Jakby nie był jakiś wielki, ale... Tak, nie pozwalaj, więcej dla mnie tym razem.
Hail, my king!
Dobra, do Roazhon.
Hail, my king!
Count of Anjou do Anjou.
Hail, my king!
To jest lepszym zarządcą.
Your will, sire.
Ty jesteś lepszym zarządcą.
My lord.
Ty jesteś generałem.
Command me, sire.
Dobra, generał tutaj, generał pójdzie teraz, posiedzi też w Roazhon.
My king. Move!
Teraz tak, przetrenowanie jednostek. Wy, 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 wy i wy. Te trzy oddziały typu 25, 25, 72 i 59. 25.
Orders. Yes, sire. My lord. Yes. Command me, sire.
Co mogę tu przetrenować?
They're combining into a huge force, sire.
Sierżantów będę mógł przetrenować. No to idziecie tutaj.
Milicjantów mogę chyba tutaj dopiero. Tak, no to wy pójdziecie tam.
My king.
Do Rouen.
Yes.
Okej, wy po kapłanów.
Ships ready. A fine...
God's servant. Yes, Your Highness. Boarding ship, my lord.
I wywalamy ich tutaj, kurwiając
Set sail.
Irlandczyków.
We can go no further this day, sire.
Dobra. Spoko wszystko.
Your will, sire. I have no time for your banter.
Chciałbym pokonać tą armię teoretycznie w polu.
Sire.
Poczekamy turę, co oni zrobią. Niech król tutaj poczeka.
Okay? Sorry.
Where to, sire?
Okej, i teraz tak, możemy pójść do Poitiers. To tutaj w sumie dobrze widać większość terenu, więc jestem zadowolony z tego, że on tu stoi. No i co, moi drodzy, w tym momencie zakończę ten odcinek.
At your service.
Był on wystarczająco długi na moment, który mogę sobie pozwolić. To się z wami żegnał. Na razie, cześć i do widzenia.